Kochani, witam Was wszystkich serdecznie na kanale Wiara Młodych T V. Dziś będziemy robić kurczaka nabijanego w butelkę piwa. Wracamy na kanał po długiej przerwie, ale tylko na chwilę obecną z przepisami i z poezją. Z czasem może wrócimy jeszcze na kanał z wywiadami. Zachęcam Was do subskrybowania i do odwiedzania kanału, do oglądania wideo. Pierwsza rzecz to myjemy kurczaczka, jak było widać na poprzednim fragmencie. Potem przyprawiamy kurczaczka przyprawami, na przykład tak jak ja, ziołowymi.
Gdy radość mnie
Przyprawiamy go z wierzchu, przyprawiamy go w środku i przyprawionego kurczaczka odstawiamy na godzinkę, tak żeby mięso wsiąknęło troszkę przypraw. Następnie, kochani,
złoconych sal,
bierzemy się za buteleczkę z piwem.
gdzie wielka
Musimy ją oczyścić z etykietek. W tej chwili używam piwa słabej jakości. Najlepsze do tego jest piwo e, Ciechan o, z B R J-u od Marka Jakubiaka. Polecam serdecznie. To piwo będzie najlepsze do tego. Pod wodą czyścimy butelkę od piwa od etykiety, tak jakby nie został nawet klej na butelce. Trzeba to wyczyścić dokładnie, precyzyjnie. Ja to mam pokazane w przyspieszeniu, ale zazwyczaj robię to wolno, delikatnie, tak żeby nie zostawić ani jednego fragmentu, ani etykiety, ani kleju. Potem otwieramy sobie piwo, jak będzie teraz właśnie w tym momencie nam pokazane piwo po otwarciu. Połowę z butelki odlewamy do szklaneczki. Po odlaniu piwa w szklane, do szklaneczki Bierzemy kurczaczka, przebijamy nim buteleczką, tak jak będzie to teraz w tym momencie zaprezentowane, czyli jeszcze raz wbijamy kurczaczka w buteleczkę,
I powiem tak, żegnaj mój świecie,
tak jak tutaj właśnie teraz na wylot,
kierowca z mgły
i wkładamy do piekarnika nagrzanego na początek do dwustu stopni. W dwustu stopniach pieczemy około czterdzieści minut. Następnie przez pół godziny pieczemy w temperaturze sto pięćdziesiąt stopni i kolejne czterdzieści minut w temperaturze sto stopni. Potem sprawdzamy, czy mięso jest już w miarę miękkie i pieczemy w temperaturze jeszcze pięćdziesiąt stopni przez piętnaście minut. W międzyczasie podlewając oczywiście piwem, które zostało w szklaneczce, i wsypując szczyptę soli do butelki po połowie godziny, żeby też piwo z butelki wylatywało. Kurczak po upieczeniu wygląda następująco. Zapraszam Was do subskrypcji, do obserwacji kanału. Zobaczcie sami, kurczak sam, sam spada z butelki. Wystarczyło delikatnie dotknąć nożykiem. Każdemu, kto przyrządzi takiego kurczaka, życzę smacznego i zapraszam do śledzenia, do obserwowania, do subskrypcji. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Sam się rozkłada. Sam się tak naprawdę podzielił na kilka części. Do zobaczenia.
Dziś chcę wam szczęście dać, które jest
I idziemy z kurczaczkiem do piekarnika. Po usmażeniu w piekarniku oczywiście pierwszą godzinę pieczymy w temperaturze sto pięćdziesiąt stopni, potem pół godziny podpiekamy w temperaturze dwieście stopni i następnie znowu przez